Filmów o tym bohaterze, bohaterze, antybohaterze, o tej postaci jest już ponad setka. Oczywiście z oficjalnego nurtu. Dobrych, fajnych, głupich, niefajnych, wszelkiej możliwej maści. Mowa oczywiście o Drakuli i o najnowszym filmie Dracula, historia nieznana. Jak to ładnie mówią Amerykanie albo użytkownicy Filmwebu, Dracula to jest prequel stary. Co to, co to znaczy? Opowiadamy mam historię tak naprawdę tego, jak to się wydarzyło, jak to się stało, że Dracula stał się tym, kim się stał, czyli wampirem, bo on na, na początku nie jest, nie jest wampirem, jest po prostu zwykłym lordem, baronem, księciem, królem. Tak naprawdę już w tym momencie nie pamiętam, a film widziałem dopiero może z tydzień temu. Film opowiada jego początki, na przykład tak jak to zrobił Ridley Scott w najnowszej ekranizacji Robin Hooda. Ale po kolei. Mamy o, oczywiście księcia Drakulę, o książę, no to już chyba mi się wyjaśniło, przypomniało, który, okej, w porządku, rządzi sobie tam swoją krainą, ale pewnego dnia przychodzi turecki władca i mówi, okej, my normalnie teraz przychodzimy tędy i potrzebuję od ciebie tyle i tyle dzieciaków, bo mają być żołnierzami, mają robić to i to i to. No i w tym momencie nie ma możliwości pokonać ich. Ale jakiś tam czas wcześniej yy, właśnie ze swoimi kompanami zapuścili się do pewnej jaskini, groty, gdzie coś było. Coś żyło. W każdym razie wytłukło mu yy, kompanów, on, on uciekł, no i potem się oczywiście dowiedział co, gdzie, jak. Idzie do tej właśnie jaskini i krótko mówiąc, to jest klątwa, facet jakiś tam na mnie narzucił ją, jeżeli ty zostaniesz wampirem, to klątwa ze mnie zejdzie, ale ty i tak dalej, czyli przez trzy dni nie możesz, nie możesz pić krwi i tak dalej, unikać słońca, bla bla bla. Po trzech dniach, jak tego nie zrobisz, to wszystko z ciebie zejdzie, będziesz na powrót normalnym człowiekiem, a jeżeli nie, to staniesz się wampirem, krótko mówiąc. A w tym momencie klątwa ze mnie zejdzie, ja będę sobie mógł chodzić i tak dalej. Jak wam nie, nie trzeba tłumaczyć, Dracula oczywiście staje się tak jak najbardziej wampirem, rozpiernicza tych wszystkich normalnie Turków, że ach, normalnie w pojedynkę. Bruce Lee przy nim to wysiada, Chuck Norris na drzewo, a Van Damme to już nawet nie się nie umywa, bo nawet John Rambo by nie dał rady. A Dracula sam w pojedynkę, ciach, ciach, ciach. Ale no cóż zrobić? Cóż zrobić? Obejrzeć film. Więcej wam nie powiem na ten temat nic. Nie. Co mnie wkurzyło, to to tak, Dracula to zrobił, bo on normalnie tak kochał swoich ludzi, w ogóle on był taki świetny. A świetny było. To, że nabijał ludzi na pale, oczywiście też na pale też się pojawia w, w filmie, ale to, że na przykład Dracula, to jest Dragulia, czyli po polsku diabeł. Taki przydomek nie wziął się z tego, że byłeś świetnym naszym wodzem i tak dalej, my cię kochamy i on normalnie nie może oddać tych ludzi Turczynom i tak dalej, i tak dalej. Pieprzenie głupot, krótko mówiąc. Naprawdę zrobili z niego Williama Wallace'a, to jest po prostu waleczne serce. Takiego zrobili romantycznego bohatera, że Ludzie się na to nie nabrali, bo w kinie ten film e, może nie poległ, ale nie zrobił oszałamiającej kariery. Nie będzie, mam nadzieję, że nie będzie, bo wrota są do drugiej części, e, ale mam nadzieję, że tej drugiej części nie będzie, bo, bo najlepiej to nie może być. Naprawdę, no, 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 nie udźwignęli tego filmu. No krótko, co, co tu dużo mówić. Pomysł, nawet nie, nie, nie powiem, że był fajny. Pomysł był... <laughs> Ja bym to może z jakimś przekąsem zrobić, może nie, nie traktować tego filmu tak sto procent serio. Nie, oczywiście nie chodzi mi o zrobić komedię, ale tak troszeczkę może, może z delikatnym przymrużeniem oka, to, to może byłoby fajnie, ale oni naprawdę poszli sto procent, tak jest w ogóle, tak jak, tak jak zrobili z Frankensteinem. Ja Frankenstein też po prostu film wyszedł debilny, bo wzięli troszeczkę z tego i tak dalej. Tak samo tutaj, wzięli troszeczkę z, z mitu i to zmienili. Czasami to pasuje, czasami to nie pasuje. Na przykład w przypadku Noa z Russellem Crowe'em w ogóle mi to nie pasowało. Tutaj, tutaj mi to nie pasuje tylko trochę. Ale mimo wszystko film dostaje pięć na dziesięć i odradzam. Naprawdę odradzam. Jeżeli chcecie oglądać fajnego Drakulę, no już nawet Blade trójka, gdzie pojawia się Drake, Dracula, już był ciekawszy. Inna, wiem, że inna tematyka, stylistyka i tak dalej, ale nie. Dracula, historia nieznana. Niedługo się okaże, że to jest Dracula, historia zapomniana. A skoro już o horrorach mowa, przypominam o konkursie. Do wygrania płyta z filmem Tożsamość. Co zrobić? Krótko. Wchodzicie w opis, tam jest odnośnik do mojej strony na Facebooku. Ja panu nie przerwałem, czy trochę uruchamię. Tam odnajdujecie re- recenzję do Annabelle i udostępniacie. Czas macie do czwartku, do północy. W piątek ogłoszę zwycięzcę i ogłoszę nowy konkurs. Ok, wchodzicie, udostępniacie, super. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Zapraszam jak zawsze do komentowania, subskrybowania, polubienia i podzielenia się i tak dalej, i tak dalej. Wiecie dokładnie, o co chodzi. Tu będą zaraz cztery pozostałe recenzje, obejrzyjcie je. Również zapraszam, jak już wspomniałem, na, na Facebooka, na mojego bloga, a my widzimy się już niedługo. Cześć!